Hejter Odyssey szesnasty. Tytuł: Rafał jest ranny.
No mój kolega.
Co tu się dzieje?
Kto ci to zrobił? Kto ci to zrobił, Maniek?
Chwila, co się tu dzieje?
Ktoś cię zabrał. Tutaj byłeś.
Jak tu byłem? Przecież ja nic nie pamiętam.
Tu byłeś.
Tu?
No.
Ale czemu tu jest tyle błota? I jakaś kartka, i tam jakieś różowe plamy są. Co to oznacza, że są różowe plamy?
Ten odcinek się pojawi dnia pierwszego lutego chyba.
Masz... Ja nic nie wiem. O nie, co ty robisz? Ała, ała, ała.
Działa.
Coś się... Co tu się dzieje, Nikus? A, a co, co tu się stało, Nikus? Cze- czemu ja nagle...
O!
Nie, co się z tobą stało, Nikus?
Wybuchło.
Nie. Ale żyjesz? Nie, palisz się. Ej, ktoś, ej, ktoś idzie, chowaj się!
Jezu.
Nikus, co tu się stało? Chwila, co się dzieje?
Nie wiem.
Czemu alarm włączono? Ej, co to jest za tabliczka? Ktoś nadchodzi. E, Nikus? Nie. Jak ktoś nadchodzi? Jest tylko hej... Nie! Nie!